Cześć! Witam Was ze słonecznej Chorwacji. Znajduję się właśnie na wyspie Ciovo. Ciovo?
Ciovo.
Znajduję się właśnie na wyspie i zmierzam na jej najwyższy szczyt.
Ciovo
Zapraszam Was na kolejną przygodę. Wracam teraz na główną drogę, ale mniej więcej za kilometr będę odbijał na jakąś taką ścieżkę. Mam nadzieję. Może parę takich spraw lokalizacyjnych. Gdzie jestem? Parę kilometrów na południe od Trogiru, w miejscowości Okrug Gorni. Nasz nocleg położony jest mniej więcej 50 metrów powyżej poziomu morza, a najwyższy szczyt, Rudine, znajduje się na wysokości 218 metrów nad poziomem morza. Jestem w tym momencie właśnie tak mniej więcej w połowie tej trasy. Zwykle w takich regionach, gdzie też jest tak gorąco, raczej mniej jest turystów pieszych, tak jak ja teraz. Głównie są to rowerzyści. Pozwala to oczywiście na przemieszczanie się z większą prędkością na dłuższym dystansie. Będą nam dzisiaj towarzyszyły cykady. Co ciekawe, wczoraj było pogorszenie pogody i normalnie jak makiem zasiał, cichutko. Może uda się je też nagrać. Wbrew pozorom nie jest wcale aż tak ciężko je znaleźć. Zwykle wydawało się, że te dźwięki dochodzą nie wiadomo skąd. Zobaczcie, tak się tutaj dba o wodę. W miejscu, w którym jest tak sucho, jest sobie zagajnik, są takie beczki. No i do tych beczek, jak pada deszcz, woda sobie spływa po tym daszku. No jest to sprawa niby oczywista. A co ciekawe, tutaj na wyspie Ciovo nie ma naturalnie występującej wody. To znaczy nie ma żadnego źródła, nie ma żadnej rzeki. Cała woda, która się tutaj znajduje wokół wyspy, to oczywiście słona woda morska. No i oczywiście gdzieś tam w miastach woda doprowadzona z części kontynentalnej. Się wystraszyłem trochę. Stąd tutaj każdy opad, każdy deszcz jest na wagę złota, no i warto po prostu tą wodę magazynować. Sprawdzimy sobie lokalizację. Ja znajduję się właśnie na wysokości 135 metrów nad poziomem morza.
Przyszedłem tam z góry. Trasa biegnie, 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 aż tam gdzieś na dół w te krzaczory. Tam w ogóle widać wybrzeże, także fajnie. A szczyt Rudine będzie gdzieś tam. Ale zacząłem się zastanawiać, czy... Ała. Ech. Jakieś rany. Tu jakiś kolec. Trochę zacząłem mieć wątpliwości w momencie, w którym ta ścieżka zaczęła się coraz bardziej zawężać i coraz bardziej zaczęła zarastać krzaczorami. Myślę, że ta ścieżka tu prowadzi. Niezbyt mnie przekonuje schodzenie tam w tą dolinę, no ale stamtąd potem wspinaczka na samą górę też nie należy w tym klimacie do super wielkich przyjemności. No i jesteśmy tutaj. I co ciekawe, tutaj jest też cały przekrój góry, czyli na jakiej odległości, jaką wysokość będziemy pokonywać. I to jest tutaj ta czerwona trasa. Teraz jeszcze mała ciekawostka, miejscowość Żedno. Nazwa tej miejscowości w tłumaczeniu oznacza spragniony. I to jest właśnie cykada. No i jest to właśnie związane z tym, że tutaj no, ciężko było o tą wodę po prostu. Brak naturalnego źródła po prostu tej wody tutaj. Jedynie pozyskiwanie tej wody z opadów no, spowodowało, że jakby teren jednak tutaj jest dość suchy. Stąd właśnie tak nazwano tą miejscowość. A teraz ja jak zwykle zastanawiam się, czy w prawo, ale tam idziemy do miasta, czy w lewo. Muszę sprawdzić mapkę. Skręciłem na lewo. Fajna taka udeptana ścieżka. Warto pamiętać jednak o tym, żeby przygotować sobie tą trasę wcześniej, właśnie mapę, nawet w formie screenów, żeby w momencie, w którym utracimy zasięg, nie mieć po prostu problemu ze zlokalizowaniem swojego położenia. No i oczywiście woda. Zostało mi około litr wody. Wiem, że jak wrócę do miasta, będę musiał ją uzupełnić, bo no, na taką wędrówkę 1,5 litra butelka to zdecydowanie za mało.
Ale trasa naprawdę nie jest jakoś bardzo wymagająca. Naprawdę ciężko byłoby się tutaj zgubić. Zostało mi jakieś 25-6 metrów do osiągnięcia szczytu. Teren praktycznie <laughs> jest niemal płaski. Myślę, że jest to bardzo ciekawa alternatywa dla plażowania, siedzenia, odpoczywania gdzieś w kurortach czy nad samym morzem. O, motylek. Tu już ładnie widać okolice Splitu. Zobaczcie, jaka piękna <laughs> niebieska woda. Te miasto. No i lotnisko. Co chwilę słychać też odlatujące samoloty. Jestem dosłownie parę metrów przed szczytem, ale łażę przez jakieś chaszcze. Poszedłem sobie ścieżką obok, sądząc, że to będzie bardziej ścieżka dla pieszych, a trzeba było iść jednak tą ścieżką główną. No i tutaj jakby są te zagajniki takie, te gaje oliwne, ogrodzone takim dość szerokim tutaj jakby murem z tych kamieni. Gdzieniegdzie są ponarzucane suche gałęzie, pewnie właśnie po to, żeby tu nie przechodzić. I dla mnie w momencie, w którym już tutaj wlazłem, uniemożliwia to po prostu wydostanie się. Spróbuję wdrapać się. O! Jest tu w ogóle jakieś złomowisko. Nie wiem, czy nie lepiej będzie po prostu wrócić na główną ścieżkę i... A nie, ona chyba tu biegnie. Udało się. Już chciałem trochę ponarzekać, ale lepiej tego nie robić. O właśnie. I tu są takie chaszcze. Nie jest to duże, ale wszystko jest twardolistne takie, nawet ta trawa. Tutaj te wszystkie rośliny. Biorąc pod uwagę sandały, wczepia się to. O, no i właśnie, te wszystkie jakieś takie malutkie paprochy. Kuje to strasznie. Trochę tak jak nasz oset. O, dobra. No i jestem na tej głównej trasie. Ale masakra, jakie złomowisko. No tego się nie spodziewałem na szczycie. Myślę, że ten szczyt to będzie właśnie takie coś płaskiego. Mam jeszcze jedną minutę. Dobra, przejdę się, zobaczymy. Nie wiem, czy ten szczyt nie będzie za tym murkiem.
Dobra, proszę Państwa. Idę tu. Brakuje mi jeszcze 9 metrów, aby stanąć na szczycie. Nie wiem, czy to coś da, czy się tędy przejdę, ale jak zaszedłem już tak daleko, to już nie odpuszczę sobie wejścia na samą górę. Powalone drzewa, czasami celowo poukładane, czasami po prostu powalone, no sprawiają, że wędrówka na dziko jest ultra, ultra nieprzyjemna. No i mamy taki lasek. Mamy lasek. Może z drugiej strony jakoś spróbuję. Kawałek. A to już ostatnie podejście. Ostatnia próba. Tutaj przez te drzewa. I jak nie, to wracam. Ale te góry tam na horyzoncie wyglądają przepięknie. Dobra. Taki mamy, powiedzmy, szczyt. Telefon pokazuje mi, że szczyt jest w ogóle gdzieś tam. Ciężko znaleźć szczyt w takim miejscu, gdzie jest no względnie płasko. To trochę tak jak szukanie szczytu w niektórych polskich górach, gdzie po prostu jest tabliczka, albo nawet jej nie ma, albo jest to gdzieś właśnie tam na uboczu, troszeczkę trzeba przejść na dziko. Jakby człowiek wie, że jest na tym szczycie tylko sprawdzając po prostu położenie na mapie, ewentualnie wysokościomierz. No i co? No i tyle. Mi satysfakcję zawsze daje to, że po prostu jakiś punkt się zaliczy, że jest ta przygoda, ta wędrówka, przedzieranie się właśnie przez ten cały gąszcz tutaj i poznawanie robaków, które mi właśnie siadały na ręce. Dziękuję Wam za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Udało się jeszcze dotrzeć na ten punkt widokowy, znajdujący się no niedaleko szczytu, który tak naprawdę też jest określany jako w zasadzie bardzo płaski teren, jakby tak tłumacząc, jakby dosłownie opis tego miejsca z tej mapy takiej, która tam była umieszczona w tym parku. Czyli de facto wszystko to, co mijałem, to był szczyt. O, tu możemy nawet na to zerknąć. To wszystko, co widać tam, to nie jest bezpośrednio sam ten szczyt. Tamtymi wzgórzami się poruszałem. Ale jak widzicie, no jest tam dość płasko. Jest to taka kopuła. Zajęło to wszystko jakieś 5 godzin. Zostało mi tak z pół godzinki jeszcze spacerku spokojnego. No szkoda, że tą samą trasą, ale już chcę jak najszybciej wrócić do domu i nad morze. <laughs> Trochę jeszcze popływać dzisiaj, bo dzisiaj ostatni dzień tutaj. Jutro wracamy już do Polski. Docieram z powrotem do drogi asfaltowej, do drogi głównej. Tam mamy widoczek na morze. I teraz to już naprawdę koniec. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam za obecność. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.